Siemanko, z tej strony Maja i witam Was w kolejnym filmie na kanale Coś dla dużych i dla małych. Dziś będę robić recenzję słodziaków, będę oceniać, które mi się najbardziej podobają. Więc słuchajcie, przejdźmy już do recenzji i na początku też chcę powiedzieć, że byście zostawili lajka w górę, nie takiego w dół, w górę i zostawili subika z dzwoneczkiem. Tam na dole jest subik z dzwoneczkiem. Jak macie czerwony ten, to musicie zasubskrybować, żeby stał się szary. Więc dla mnie pierwsze miejsce zajmuje sówka. A dlaczego? Bo ma taki fajny puszysty, puchate futerko i w ogóle. Tu też ma taką fajną twarz. I mi się na pewno to podoba, że one wszystkie, te słodziaki mają takie wyszywane oczka i buźkie. Ta sówka na przykład nie ma buźki, bo ona ma nosek i ona ma takie tutaj oczka zaokrąglone, żeby widać było, że to jest dziewczynka, a nie chłopiec na przykład. Ale sówka to w sumie jest dziewczynka, więc no chyba, że to pan sowa. Więc jak już mówiłam, sówka ma fajne futerko i ma y, takie skrzydełka i ogonek, dlatego daję dla niej pierwsze miejsce. Drugie miejsce, za chwilę sobie wybiorę. Drugie miejsce to jeżyk. O, on też ma takie fajne igiełki, mięciutkie, jak najbardziej. I on też ma zaokrąglone oczka, tak, tutaj. Ale on nie jest dziewczynką, więc yy, też fajnie. Mówię, że te wszystkie słodziaki mają tak zaokrąglone oczka. Tutaj takie ładne. I nawet go można czesać. Spinki to pewnie się tam nie da wpiąć, bo od razu by spadła, ale Jerzyk ma takie fajne koce. Więc przejdźmy do trzeciego miejsca. Więc dla mnie trzecie miejsce zajmuje sarenka Hania, bo ona też ma takie ładne rzęsy tutaj. I to jest chyba pierwszy słodziak, słuchajcie, który ma rzęsy. I to jest już Gang Słodziaków dwa, bo teraz dwójka wyszła, w następnym sklepach Biedronka właśnie jest. I ma takie kropeczki ta sarenka, więc też dla niej na pewno plusik. I jedyne, co mi się nie podoba, to ma tutaj takie odstające rogi w tym ogonku. Jak jest to biało, to tu ma takie odstające rogi, więc myślę, że to trzeba będzie przyszyć, ale już nie o tym mowa. I słuchajcie, jedyne, co, na co bym chciała też tu zwrócić uwagę, to że ona ma taki sam języczek jak króliczek. Zajęczyca Zuzia też ma taki języczek.
Rękę też możemy już odłożyć. Czwarte miejsce zajmuje lisek, Lucek. On jest taki <laughs> mięciutki, puszysty. I patrzcie, i tu są takie fajne łóżka też mięciutkie z tyłu. I tu jest takie wyszywane też ten środek. Ale myślę, że by mógł być nie wyszywany, ale z futerka. Ale wyszywany oczywiście też fajny, bo te oczka też są wyszywane i buźka też wyszywana. Więc przejdźmy może do piątego miejsca. Hmm, kogo by tu wybrać na piąte? Może pszczółkę? O, piąte zajmuje pszczółka, bo ona ma takie ładne skrzydełka i to jest mój pierwszy junior ze słodziaków. Tak dokładnie, pierwszy junior. <laughs> Jeszcze nigdy nie miałam juniora ze słodziaków. Miałam tylko ze świeżaków. Ale to jest odcinek ze słodziakami. I tu ma takie też fajne pszczółka. O, takie materiałowe. I można ją sobie jak najbardziej do torebki, do zamka przywiesić, więc to też dla niej jest właśnie plusik. Że ja tu w tle tak ustawię słodziaki, żeby było widać, że to jest film o słodziakach, a nie o innych. O. Więc myślę, że szóste miejsce, bo teraz szóste, nie, zajmuje Ryś Rysio. On też ma takie kropeczki na nóżkach, jak i zarówno na, na plecach chyba. Tak, na plecach. Może nieco to na brzuszku, bo ma tylko w pół brzuszek w takich centkach swoich, bo brzuszek ogólnie ma tutaj już biały. Więc dla niego szóste miejsce jak najbardziej. I teraz siódme miejsce zajmuje Bubry Bober. Bober Borys, tak? Chyba tak. Dobrze mówię. I on ma niebieskie oczka. Też takie wyszywane ładne. Ząbki. <laughs> To jest pierwszy słodziak, który ma takie ząbki. I też są... I też jest fajny ten ogonek i uszka. Ogonek jest fajny z tego względu, że robi się tak. O, no taki gruby ten ogon. Hop, hop, hop i można nim uderzać. A uszka są fajne, bo takie malutkie uszka, słodkie dla słodziaka. I też są w środku wyszywane. Ósme miejsce zajmuje słodziak, który mi się podoba, ale chyba najmniej z tych wszystkich. To jest zajęczyca Zuzia.
Ona ma co prawda ten fajny, puchaty ogonek, co dla niej też jest na plusik właśnie. I tu ma takie wyszywane, też mięciutkie. W sumie tą obwódkę tylko ma wyszywaną. I oczka też, i języczek też ma wyszywany, więc też fajny. Można ją tak nosić. O, za uszka. Jestem zajączek Zuzia. Tak, właśnie tak można nosić. I za ogonek też ją tak można nosić. Tylko jest ryzyko wtedy, że spadnie. A za uszy to <laughs> myślę, że nie spadnie. Więc ja, ym, to jest odcinek o słodziakach, ale ja może teraz przyniosę dwa wyróżnione świeżaki z, poprze- z edycji o słodziakach. Więc teraz idę po dwa wyróżnione. <laughs> Ciągle mi się mylą słodziaki ze świeżakami. Jak powiem coś źle, to wybaczcie mi po prostu. Podobne nazwy to na sy, to na sy, więc w sumie świeżaki są na si. Ale dobra, przyniosę już te wyróżnione dwa słodzia, y, świeżaki. Y, przyniosłam już te dwa wyróżnione. Pewnie zapytacie, czemu wyróżnione, bo one mi się najbardziej podobają. Pierwsze miejsce zajmuje rzodkiewka Żaneta, bo jest taka fajna. Tu ma taki groszek wysypany. Um, tu ma takie fajne brwi i można ją tak za tą, yy, na tą grzywkę jakby trzymać. I tu ma taki malutki ogonek, a tu już nie ma tych kulek, tu ma zwyczajny pluch, więc też fajnie i ma szeroki uśmieszek, więc dla niej pierwsze miejsce, słuchajcie, kochani. I teraz słodziak, świeżak, który zajmuje drugie miejsce w wyróżnieniu, czyli marcheweczka Marysia, bo ona ma w sumie, mi się tylko w świeżakach to nie podoba, że one mają takie, wyszy- nie mają wyszywanych ocz, oczek, tylko takie plastikowe, to jest na minus w nich. Ale też marcheweczka Marysia można tak za tą grzywkę trzymać i ona może usiąść tak, o. Więc teraz sobie siedzi. I słuchajcie, ja myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, że taki krótki odcinek ze słodziaków i dwóch wyróżnionych świeżaków. Więc jak już mówiłam, to mi się słodziaki trochę bardziej od świeżaków podobają, bo mają te takie ładne, wyszywane oczka. A plastikowe to się łatwo zarysowują i w ogóle, więc U świeżaków to jest na minus więcej. Przypominam o łapce w górę, subikiem i przypominam o subiku z dzwoneczkiem. I napiszcie w komentarzach, co wam się bardziej podoba. Świeżaki czy może słodziaki? Piszcie. Więc ja już kończę ten odcinek. To by było na dzisiaj tyle i pa pa!